Teraz będziemy robić tier list animatroników. Freddy. C dlatego, że nie widać go. Jeden tylko trzeba na kamerze. D. Dlatego, że no po prostu długo siedzi. Długo siedzi. Chica, no fajna jest, fajna. Foxy. Sentyment dla niego. Golden. No mogę. A, Golden Freddy. Mogę tak naprawdę dać go na eskę. Phone Guy też. On. Chodzi o to z nim, że ja i stresuję się, kiedy on przyjdzie, jak już jest blisko, to ja się stresuję. On w każdej może. On, C i B. No, oni są łatwi do ogarnięcia. Tak naprawdę spoiler. Będę nagrywał FNAF 1 i FNAF 2. Ja no, mogę ją dać, no. Cała rodzinka. Ja lubię nakręcać ją. Nie, ale Withered to są ogólnie słabe. Ale jego to mam sentyment. Jego damy tu, jego damy tu. Naprawdę ja dużo nigdy nie widziałem. Panie Springtrapie. <laughs> No, był fajny. Chica, no fajna. Nie, tego nienawidziłem. Tego te. <sighs> Ku ustawieniu. No, nie, nie, nie. Te marionetki były. Tak naprawdę ja uwielbiam FNAFa 4, więc pyk, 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 pyk. Bo uwielbiam. Ale ty idziesz na tu. Ty też. Bo nigdy cię. Ciebie te. Jak widziałem. On też. Nie no, o, please stand był fajny. Lubię wpisywać. Jendo? Nie. Nie. Mike! Jeśli chciałeś wpisać swoje imię, to musi być spoceńcem. Baby. It's gonna baby. Ale naprawdę cały. Wszyscy oni tak naprawdę idą na słabe. Nie licząc jego. <laughs> O! Ich te. Czemu tak dużo ich nie lubię? Co to jest? Lepiej. Ui.
O ku... Został jeszcze animatron. Czemu to są dwa skoty? Czemu to jest dwa razy za nim? Dobra. Zaczynamy, że... Ej, nie, nie, nie. Trash Gang. To też było fajne, fajne, fajne. <laughs> Czemu tu są dwa... Nie gram w drugi, to pewnie jakieś glitche tak attraction. Co to jest? Co to jest? Co to? Michael? Scott Sentyment. No niego. Kogo jeszcze nie było? Naprawdę, czemu ja tak bardzo ich nie lubię? Tylu postaci. A tak naprawdę tylu postaci nie lubię. I to chyba była cała ta lista. To są już tylko powtórki. No S są takie, no są takie, no B są takie, no C jest takie, no D jest S takie, F takie, G jest takie. No i co? Nie wiem, czy jeszcze w tym tygodniu będzie odcinek z FNAFa 2. No ale może będzie. Cześć! Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.